Naprawa myszki, a konkretnie rollera. Raz, że on chodzi dosyć ciężkawo, a dwa, że jakby zanim się rozpracuje, jakby zanim tam chwilkę się podziała na nim, to ten roller, no bo jakby się ślizgał, tak? Kręci się, a efektu na ekranie nie ma specjalnie. Fajna myszka, bo z takim dociążeniem dodatkowym można sobie tutaj te odważniczki dokładać, wyjmować, a one siedzą w takiej gumie. <clears throat> Ja mam akurat włożone wszystkie. Można sobie dowolnie je tutaj dokładać lub ujmować, jak kto woli, żeby myszka powiedzmy miała taką tą bezwładność większą, mniejszą. No, trzeba się pewnie dobrać do środka, poszukać śrubek tutaj pod tym, więc zabieram się za rozbieranie tej myszki. Ok, trzeba było kółeczko mocno podważyć. Ośka jest wciśnięta. I co tutaj możemy zobaczyć? Tu jest wszystko uklejone jakimś klejem i prawdopodobnie przez to, że to tak ciężko idzie, to tutaj na tej ośce jakiś musi być poślizg. Powiem tak, no to wszystko jest do przeczyszczenia, bo to jest jakaś makabra. Myślę, jak to zrobić, ale chyba odlutuję te kabelki, bo na ten moment nie widzę innego wyjścia. Tylko najpierw sobie oznaczę.
Żebym wiedział, że niebieski to jest z prawej, czerwony w środku. Ok. A biały zostawimy tak, jak jest. Nie chce mi się już grzać stacji lutowniczej, także transformatorówką tutaj to lekko cyknę. Ok. I teraz mogę zająć się tym. Zobaczcie, to jest wszystko tak uklejone, że to mi się nawet do palców przykleja. To jest usmarowane. Muszę to wszystko wyczyścić i od nowa nasmarować. Także wszystko do czyszczenia. Jest już wszystko wyczyszczone. Tak to się prezentuje. Kółeczko oczywiście czyściutkie z obu stron, ale ono nie jest takie istotne jak właśnie tutaj ten, chciałem powiedzieć potencjometr, ale nie wiem, co jest w środku. Ale powiedzmy, że coś, co działa na zasadzie właśnie impulsów, przekazywania dalej impulsów. Wszystko jest czyściutkie. Co było przyczyną prawdopodobnie? Ta rolka tutaj w tym swoim gnieździe jest, tu jeszcze będzie widać, to jest tam strasznie uwalone, za przeproszeniem, od jakiegoś smaru spowalniającego i ten smar spowalniający zalepił, zakleił cały ten przełączniczek, czy ten, powiedzmy, potencjometr. Chociaż nie wiem, co to do końca jest. Dlatego ja ten smar spowalniający dam na ośkę z tej strony, żeby ona sobie tam chodziła z lekkim oporem, a to wszystko tutaj też jeszcze wyczyszczę, bo tutaj za chwilkę to się znów uklei i nie będzie chodziło tak, jak potrzeba.
Udało mi się tutaj podważyć ten plastik tak, żeby go można było wyciągnąć. Będzie go łatwiej teraz wyczyścić. Zaraz się tutaj nim zajmę, bo on też jest ubrudzony tym całym smarowidłem, że szkoda gadać. Dobra. Sami widzieliście, jaki ten plastik był, a jaki jest. Więc nie potrzeba komentarza. Jeszcze tu tylko wygarnąć śmieci. Dobra, jest ok. Można ten plastik teraz wkliknąć z powrotem. Mam nadzieję, że on mi nie pęknie. Jest ok. Wszystko działa jak potrzeba, więc można to teraz wszystko poskładać do kupy. Przylutujemy przewodziki, zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. Jest już wszystko przylutowane. I teraz trzeba to wszystko złożyć. Na razie jeszcze nie daję smaru. Zobaczę, jak to będzie chodziło. Teraz muszę to jakoś delikatnie tu wcisnąć w ten plastik. Dobra, to wskoczyło. O, słuchajcie, od razu myszka odzyskała ten swój taki, tu jest taka zębateczka jakby, taki ruch z wyraźnym takim klikaniem. Na boki w lewo, w prawo działa. Do przodu, do tyłu kręci się. Powiem Wam tak, dobrze, że nie dawałem żadnego smaru. To jest wystarczający opór, żeby fajnie chodziła. Na razie tak zostawiam. Skręcam i testujemy.
No dobrze, żebyście mieli pewność, że myszka naprawdę działa, to pokażę Wam, jak to funkcjonuje bez żadnych opóźnień. Może tutaj stabilizacja aparatu lekko zadziała, że tam gdzieś ten obraz nie jest tak energiczny, ale myszka działa elegancko, wszystko jest jak trzeba, nie ma problemu, wszystko chodzi. Ok. Dobrze, w takim razie dziękuję za uwagę. Zapraszam Was na inne filmiki na moim kanale i do zobaczenia.